Yy, tak, mieszkańców i chcemy Mielca dostępu do morza. Dziękujemy.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ja, ja oczywiście, ja oczywiście jak tylko zostanę królem, przesunę granicę Mielca do, do, do Bałtyku. Ale y, y, w tym jest pewna myśl, wcale nie taka y, tylko żartobliwa. Bo wiecie Państwo, gdyby powstała tak naprawdę y, nowoczesna autostrada, wreszcie, to ten dostęp do morza z Mielca i z każdego miasta w Polsce to jest kwestia trzech czterech godzin. Ja wczoraj jechałem z Gdańska, wiecie Państwo, ile jechałem? osiem godzin. Do Warszawy. Gdańsk-Warszawa osiem godzin. Samoloty odwołane, bilety trzy razy droższe. Dziękujemy Państwu bardzo. Bilety trzy razy droższe, samoloty odwołane, pociąg jedzie osiem godzin, samo, samochód jedzie osiem godzin. Pociąg osiem godzin jeździł cztery i pół godziny jeszcze dwa lata temu. Teraz jeździ osiem, siedem osiem godzin jeździ pociąg Warszawa-Gdańsk. No więc y, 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 oni mają w tym sensie rację, że jeżeli by się postawili na normalną infrastrukturę, nagle Polska się robi mała. Ja teraz byłem przez tydzień tam Wrocław, Opole, Katowice. To jest jedyna część Polski, gdzie powstały autostrady w ciągu tych ostatnich czterech lat. I mówię Państwu, że miałem odległości spotkania tak jak u Was po dwieście kilometrów i dwieście kilometrów zajmowało godzinę, godzinę dziesięć minut, piętnaście. I było się w drugiej miejscowości. I to już jest naprawdę wtedy nagle z Wrocławia do Katowic, z Krakowa czy gdzieś tam człowiek się przerzuca w godzinę, półtorej godziny i wszędzie jest. I tak samo z Mielca może być. I naprawdę to jest skandal. Mamy wszystkie decyzje, pozwolenia, zgody, wykupioną ziemię, osiemdziesiąt procent dofinansowania z Unii Europejskiej. To nasze cholerne położenie geograficzne, które powodowało, że Niemcy i Rosjanie na zmianę przejeżdżali przez nasz kraj, może być źródłem naszego bogactwa. Ale musimy te drogi zrobić po prostu wreszcie. Co to jest za problem? Teraz, proszę Państwa, sto milionów Europejczyków odwołało swoje wyjazdy do Afryki Północnej, do Tunezji, Egiptu, Algierii, bo są tam konflikty polityczne. I ci ludzie mogliby przyjechać do Polski. No jak ktoś jest miłośnikiem safari, to rzeczywiście, bo nie trzeba zjeżdżać z drogi, żeby mieć w Polsce safari. Szczególnie polecam Warszawa, Poznań, ten pierwszy odcinek do Strykowa, tam jest więcej dziur niż asfaltu. To nie ulega najmniejszej wątpliwości. Ale yy, w zeszłym roku do Polski przyjechało dziesięć milionów turystów. Dało dwadzieścia prawie miliardów obrotu. Gdybyśmy z tych stu milionów, którzy nie pojadą w tym roku do Afryki Północnej, tylko dziesięć procent ściągnęli do Polski, to mielibyśmy podwojenie wpływów z turystyki. Niewyobrażalne pieniądze. Niewyobrażalne pieniądze. A, ale proszę Państwa, czy widzicie Państwo reklamę Polski za granicą?
W Polsce ja jadę, to jak dzisiaj do Państwa jechałem, to tak Cypr, Chorwacja, Turcja, pełno reklam. Przyjedź do Turcji na wakacje, do Chorwacji i tak dalej. Byłem w Zakopanem dziesięć dni temu na takim samym spotkaniu jak tutaj. Przed wjazdem do Zakopanego myślicie Państwo, że są reklamy Zakopanego czy tam Podhala? Nie, Słowacja. Pełno reklam Słowacji. Żadnej reklamy Polski. Nawet w kraju już nie mówię, żeby pojechać do Niemiec czy, czy gdziekolwiek i zobaczyć reklamy Polski. To jak ci turyści się mają tutaj znaleźć? To jeden tylko z wielu przykładów różnych zaniedbań. Następna grupa, następna grupa pytań, tak? Bardzo proszę.
Ja mam tylko takie jedno drobne pytanie dotyczące energii atomowej. Pan tutaj powiedział takie jedno zdanie, że Polska musi wybudować dwie elektrownie atomowe. Ja chciałem dopowiedzieć, że w mediach słyszymy, że Niemcy likwidują elektrownie atomowe. Czy nie ma jakiegoś alternatywnego źródła energii, które zastąpi te elektrownie atomowe? Chciałem tutaj dodać jedną taką rzecz, że trzeba wyłożyć dziesięć tysięcy złotych, żeby taka elektrownia wybudowała jedną kilowatogodzinę. Dziękuję.
Jak pan ma?
A tak.
Ja mam pytanie, bo było dość dużo o polskiej kolei. I mam pytanie, jak ma pan pomysł, by zreformować polską kolej, by to działało tak, jak powinno? Dziękuję.
Jak pan ma na imię?
Ja mam pytanie, czy nie obawia się pan zmarga- zmarginalizowania w Sejmie i z kim ewentualnie mógłby pan podjąć jakąś współpracę, nawet koalicyjną? Dziękuję.
Jak pan ma na imię jeszcze? Jest.
Ja mam takie pytanie, czy pan proponuje coś młodym ludziom, młodym małżeństwom, czy zakłada pan jakąś prorodzinną politykę? Dziękuję.
Może jeszcze jedno pytanie. Pani ma na imię jak?
Ja chciałem zapytać, y, co pan zrobi dla Podkarpacia? Dziękuję. Y, Chciałem zapytać, co pan zrobi dla Podkarpacia?
No dobrze, jak pan ma na imię jeszcze?
Szczepan.
Dobrze, proszę Państwa, to pięć pytań to moment, bo potem ja nie zdążę, nie zapamiętam tego jednak mimo wszystko. Podkarpacie. Dobrze. No dzisiaj jednak jest tak, wszyscy to pokazują, że energia atomowa jest najtańsza. Energia ta odnawialna, którą, w której tak mocno się angażują Niemcy, jest no dwu, trzykrotnie droższa. To jest wielki problem dla nas. Dla Niemiec jest to problem, ale ich jest stać przy tak niesamowitym uprzemysłowieniu tego kraju. To jest wynikiem oczywiście tego ryzyka, które się zdarzyło w Japonii. Ten lęk w Niemczech przed taką katastrofą jest właśnie i plus zamożność, plus rozwój technologii powoduje, że mogą to zrobić. No jeśli my pójdziemy w te drogie technologie, to będziemy mieli po prostu bardzo drogą energię.
Być może można myśleć o, o ograniczeniu do jednej elektrowni atomowej przy sukcesie w poszukiwaniu tego gazu łupkowego. Ale to też jeszcze jest kilka lat, zanim się wyjaśni. A z drugiej strony, jak nie zaczniemy teraz budować, to jak mówiłem, to się buduje dwanaście, czternaście czy szesnaście lat. Plus do tego trzeba naukowców, technika, obsługi, szkolenia, uniwersytety, programy naukowe. To jest gigantyczny pro, pro, projekt. Ja uważam, że też ma on walor cywilizacyjny, że jak Polska się nauczy tego, to będzie mocniejszym państwem, z którym się bardziej trzeba będzie liczyć na świecie. I że my mimo wszystko powinniśmy to zrobić. To nie znaczy, że nie mamy w ogóle inwestować w energię odnawialną. Ja sam oświetlam swój dom na wsi tymi, ogrzewam no, słońcem, tymi bateriami słonecznymi. Ale to, ale to jest, to jest uzupełniające, jak pan doskonale wie. Nagrzanie w Polsce czy ogrzanie nawet z pompy cieplnej i z baterii słonecznych i tak dalej jest niemożliwe. Musimy mieć dodatkową energię. Nie mamy takiego klimatu w Australii, świetnie, w, w Kalifornii znakomicie można y, y, stosować to na większą skalę. W naszym klimacie jest niezbędna znacznie większa liczba energii. Ona musi być dla nas najtańsza. Więc jestem zwolennikiem wybudowania najnowocześniejszej, bezpiecznej, drogiej nawet w inwestycji, ale ze wszystkimi największymi standardami elektrowni atomowej. Jeżeli chodzi o P K P, no to po pierwsze nie było sensu dzielić na sześćdziesiąt siedem, jeżeli mają, ma być dalej tak, jak jest. No albo ten podział czemuś służył, albo nie. Ja nie wierzę, że spółka P K P Dworce ma przynosić straty. I mogę się założyć z każdym w Polsce, z prezesem, z ministrem, premierem, że rok zarządzania tą spółką i ta spółka przynosi zyski. To nie ma najmniejszej, najmniejszej dla mnie wątpliwości. Więc albo to P K P Dworce, jeżeli nie ma pieniędzy w P K P Dworce, ja nie znam szczegółowo sytuacji, wprowadzamy na giełdę, bierzemy pieniądze z giełdy, dofinansujemy te dworce, podnosimy czynsze i uzdrawiamy sytuację finansową. I dla każdej z pojedynczych spółek albo trzeba ją zlikwidować, albo połączyć z jakąś drugą, albo sprzedać czasami, bo nie ma sensu wszystkich utrzymywać, albo wprowadzić na giełdę. I trzeba to po prostu krok po kroku zrobić, tylko wie pan co Państwo, tam nie ma intencji naprawienia sytuacji. To nie jest problem z wymyśleniem, jak to zrobić. Tylko że tam chodzi o to, żeby jak najwięcej działaczy Platformy i P S L u obsadzić w tych zarządach i w radach nadzorczych. A potem się z budżetu dołoży pięć miliardów, jak to przynosi stratę. A nie ma intencji, żeby to dobrze działało. To jest właśnie podstawowy problem. Bo ja tu żadnej fi- filozofii nie odkrywam, to jest łatwe do zrobienia, naprawdę. To, to ja y, akurat na czym jak na czym, ale na biznesie naprawdę się znam i nie uwierzę w to, że spółka, która się zajmuje na przykład torami y, tymi kolejowymi, szyny, ona wzdłuż y, odstępuje ten teren na światłowody i ma miliardy majątek. Więc w wielu tych spółkach, nie znając wszystkich sytuacji, w wielu tych spółkach na pewno błyskawicznie, w ciągu kilku miesięcy, roku można kompletnie uzdrowić sytuację. A niektóre trzeba zamknąć, niektóre trzeba sprzedać, niektóre trzeba właśnie wprowadzić na giełdę. Teraz, jeżeli chodzi o koalicję w Sejmie, no oczywiście, że najbliżej jest do Platformy i do S L D. Na pewno nie będzie koalicji z PiS-em. Państwo nie macie żadnej gwarancji, czy S L D nie będzie z PiS-em. Żadnej.
Nie macie Państwo żadnej gwarancji, że nie będzie Platforma z PiSem. Macie Państwo sto procent gwarancji, że ruchu Palikota z PiSem nie da się połączyć. To jest akurat w stu procentach pewne. Obie partie, obie partie, i Platforma, i S L D, mają swoje wady. Są to partie władzy w tej chwili. Jedna i druga będą starały się przede wszystkim udawać, że coś robią. No ale mimo wszystko są najbardziej normalne z tego wszystkiego, co mamy do wyboru. Jeżeli nie mam możliwości działania sam, to się dogaduję z jedną lub z drugą. Na pewno, żeby wejść do jakiejkolwiek koalicji, to my postawimy Ministerstwo Edukacji Narodowej, Kulturę, Pracę Społeczną, Służbę Zdrowia. Te miękkie resorty chcemy nimi kierować. Wiemy, jak naprawić sytuację w tych właśnie dziedzinach, w których od wielu lat nikt nie ma odwagi nic zrobić. Ale chciałbym też, żebyśmy zmienili w ogóle funkcjonowanie polskiego państwa, system partyjny i tak dalej. I właśnie, żebyśmy wprowadzili tą odpowiedzialność państwa za programy społeczno-gospodarcze. Czy to się wszystko uda z Platformą i z S L D? Moim zdaniem wszystkiego się z nimi nie uda. Ale część się uda. I w polityce niestety tak jest, że jak nie mam wyjścia, to z całego mojego programu z części muszę zrezygnować, ale przynajmniej część wprowadzę. Natomiast macie Państwo w stu procentach gwarancję, że jeżeli nie będę mógł realizować swojego programu, to tak jak odszedłem rok temu z Platformy, wyjdę z dowolnej koalicji. Mnie zablokują i tak dalej. Po prostu nie ma mowy, żebym w tym siedział. Tylko dlatego, żeby siedzieć. I nie, żadni mnie tu koledzy, działacze nie zmuszą do tego, tylko po prostu my odejdziemy z tej, z tej koalicji. Jeżeli chodzi o politykę prorodzinną, zacznę od tego, że rzeczywiście musimy zmusić i panią, i wszystkie kobiety w Polsce do tego, żeby rodziły trójkę i czwórkę dzieci. Zmusić, oczywiście nie siłą, nie przemocą, tylko instrumentami ekonomicznymi, społecznymi. Jeżeli nie, polska rodzina nie będzie miała między trzy a czwórkę dzieci, trójkę a czwórkę dzieci, to my będziemy cały czas się kurczyli i trzeba będzie w końcu z jednej pensji wypłacić dwie emerytury. To pan sobie może wyobrazić, jaką to oznacza składkę wysoką i jak niskie emerytury. W związku z tym, jeśli chcemy to uzdrowić, musimy zwiększyć jeszcze przy tej emigracji zarobkowej, zwiększyć liczbę Polaków. I oczywiście pracę dla nich, żeby byli płatnikami tego, tego zusu. Jak to zrobić? No sprawdziła się Francja. We Francji jest bardzo prosta reguła. Kto ma czwórkę dzieci, ojciec i matka przez dziesięć lat nie płacą podatku dochodowego. Druga, drugie rozwiązanie, znaczy uzupełniające niezbędne do tego jest takie, żeby kobieta chciała urodzić trójkę, czwórkę dzieci, nawet miała tę zachętę, ona musi wiedzieć, że jak wróci do pracy po tych czterech, pięciu czy sześciu latach wychowywania tych, tej trójki czy czwórki dzieci, to że ona dostanie na tym stanowisku taką samą pensję jak jej kolega, który w tym czasie nie wychowywał dzieci, tylko robił karierę. Dlatego ta zasada równej pensji dla mężczyzny i kobiety jest w naszym programie, żeby kobiety zachęcić do tego. Wreszcie oczywiście muszą być żłobki. Kobieta, jeśli ma wrócić do pracy, musi mieć kilka godzin przerwy w wychowywaniu na pracę, czy w ogóle na przygotowanie się do powrotu do pracy. Z, jednej, z jednej, jednego kwartału, z trzech miesięcy misji w Afganistanie mamy w Polsce wszędzie żłobki.
No a to właśnie, to jest, to jest inna sprawa, że episkopat nie chce. Ale co nas obchodzi episkopat? Niech się zajmuje episkopat swoimi sprawami, a nie naszymi, czyli państwem. Episkopat nie jest od państwa. Natomiast jeżeli chodzi o y, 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 żłobki, przedszkola, to jest druga i trze, czwarta sprawa, to są y, dla tych pracodawców, którzy tworzą miejsca pracy w domu matki wychowującej dzieci, ulga właśnie w zusie, bo tutaj naprawdę warto. Jeżeli te byśmy instrumenty zachowali, czyli podatek dochodowy dla matki i ojca po, przez dziesięć lat zero przy czwartym dziecku, y, y, żłobki, przedszkola, y, ulgi dla pracodawców oraz równa pensja dla mężczyzny i dla kobiety, no to jesteśmy w stanie to uruchomić. I tylko pytanie jest o to, czy będziemy do tego w stanie dołożyć program społeczno-gospodarczego rozwoju, żeby powstawały miejsca pracy. No wtedy te kobiety gdzieś wrócą, no bo dzisiaj co z tego, że zachęcimy, jeżeli po prostu pracy nie można znaleźć w Polsce. Czy emeryta, czy, czy matkę z dziećmi, to jest to samo. Jeżeli chodzi o Podkarpacie, proszę Państwa, my teraz nie ma ani wyborów samorządowych, ani my nie prowadzimy tutaj kampanii właśnie samorządowej. Przedstawiamy program dla całego kraju. Te sprawy, o których tu ja mówiłem, dotyczące partii, polityki, relacji państwo-kościół, państwo-urzędnicy, dotyczą Podkarpacia i każdego innego miejsca. Ale yy, yy, tak dodając po prostu tylko yy, ad hoc w tej chwili do tej sytuacji, to ja nie wyobrażam sobie na przykład, żeby cała ta droga dziewiętnastka miała być niebudowana. To jest program oczywiście ogólnokrajowy, ale to jest też program dla Podkarpacia, dla części Podkarpacia. Bo przecież cały ten ruch z, na, z tej Pribałtyki przez Łomżę pojedzie przez Warszawę do Katowic. Jeżeli ta droga wzdłuż granicy polsko-wschodniej nie powstanie, ta dziewiętnastka, czyli Suwałki, Augustów, Białystok, Lublin, Rzeszów, łącząca się z tą autostradą, to ten ruch z, Bał z krajów Bałty Bał bałtyckich na Bałkany i odwrotnie z Bałkanów do krajów bałtyckich, on się nie będzie odbywał tą wschodnią częścią, tylko przez Warszawę, Katowice i Czechy.